Witam serdecznie, trygon wody na moim kanale, rybki, raki oraz skorpiony. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od 15 do 21 lipca. Sprawdzimy energię na najbliższy tydzień, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Także jeśli macie ochotę zakupić dla siebie bądź dla kogoś w prezencie bransoletki ochronne, kochani, no to zapraszam. Będą spersonalizowane specjalnie dla Was. No i sprawdźmy. 15, 21 lipiec, rybki. Rybki, rybeńki, co nam tutaj wyskakuje? A rybki tutaj wchodzą w jakiś romansik. Bardzo mocno, kochani, pokazał się romans. Pokazuje się energia też bliźniaczych płomieni, więc możecie mieć do czynienia z kimś, kogo już znacie, bądź znacie z poprzedniego wcielenia. Bardzo silny connection, bardzo. Dużo ognia, dużo pasji, dużo namiętności, ale też no nie lada zagwozdka, dlatego że któreś z Was jest w innej relacji, w innym związku. To będzie romans w ukryciu. Bardzo mocno widzę romans w ukryciu. Czyli albo Wy kogoś macie, albo ta osoba. Ktoś nie potrafi podjąć decyzji, ktoś nie potrafi się uwolnić z toksycznej relacji. No i tutaj będziecie się spotykać, będziecie się wspierać, będzie ogień. Natomiast, kochani, jest gdzieś z tyłu głowy właśnie taka sytuacja, że jeżeli spotykacie się z kimś, kto jest w związku, no to wiecie, że tej osobie na Was zależy. Ta osoba pokazuje Wam to na każdym kroku. Ta osoba mówi o tym szczerze, natomiast to jest ktoś, kto jest bardzo poraniony, kto ma problemy życiowe, kto nie potrafi na razie czegoś odpuścić, ale również i Was nie potrafi odpuścić. Także ciężki orzech do zgryzienia, dlatego że no, Wy bardzo kochacie tę osobę, z tego co tu widzę. Nie jest Wam ona obojętna absolutnie. Natomiast też no, nie chcecie tkwić w relacji, w której jesteście w ukryciu, tak? No i będziecie tutaj przeprowadzać szczerą rozmowę. Natomiast czy w tym tygodniu dojdzie do rozwiązania tej sytuacji, nie sądzę. Nie sądzę, ponieważ no, tu jest bardzo dużo problemów przy tej osobie. Nie wiem, czy ktoś tam ma jakieś sprawy sądowe, czy coś zamyka, może jest na etapie rozwodu, rozstania.
Ale tu są naprawdę mocne blokady, kochani, naprawdę mocne blokady i to świadczy o tym, że faktycznie jest brak decyzyjności w związku z tym. No. Możecie mieć do czynienia z kimś, kogo wy tak naprawdę wspieracie, jesteście przyjaciółmi, jesteście dobrymi partnerami, natomiast no, ta osoba jeszcze ma jakieś problemy życiowe. To nie muszą być trójkąty miłosne, to nie musi być osoba trzecia. Może być tak, że ten człowiek ma po prostu jakieś inne problemy w życiu, z którymi się boryka, a wy jesteście takim oparciem, tak? Wspieracie tę osobę, doradzacie, no jak to rybki, tak? Lek na całe zło. No i tutaj rybeńki, faktycznie ta osoba potrzebuje waszego wsparcia, także jeżeli możecie, to wspierajcie, pomóżcie. Warto być dobrym, warto okazywać uczucie, współczucie, dlatego że to zawsze gdzieś wraca, tak? Warto zawsze być dobrym człowiekiem. Naprawdę zawsze warto być dobrym człowiekiem. Osoby, które są singlami, wy możecie kogoś poznać. Tu mi się pokazuje jakaś fajna impreza, jakiś festiwal. Mocno widzę energię strzelca, lwa oraz barana, więc możecie z takimi znakami mieć do czynienia. Może tu być też właśnie energia bliźniaczego płomienia. Jak kogoś poznacie, to poczujecie takie silne connection od pierwszego spotkania. No i to będzie właśnie to. Wy poczujecie po prostu, że ta osoba nie jest Wam obca, że jest Wam niezwykle, niesamowicie bliska, pomimo że dopiero się poznaliście. Tu jeśli chodzi o pracę, no wieża, no coś nagle runie. Może być tak, że będziecie chcieli zmienić pracę, może być tak, że ktoś Wam będzie kopał dołki pod nogami. Tu się pokazuje konkurencja, jakieś takie obmawianie za plecami, ktoś jest bardzo nieszczery, ktoś tutaj próbuje coś ugrać waszym kosztem. Nie dajcie się, nie dajcie się, kochane rybeńki. W ogóle tutaj tak jakby macie opaskę na oczach, czegoś nie zauważacie, może chcecie zmienić pracę, może po prostu ta już Wam nie służy. No, nie lada zagwozdka na ten tydzień. Czy faktycznie zmieniać, czy zostać, czy może po prostu w jakiś sposób to załatwić. Wy jesteście rybki takie bardzo ugodowe i też nie lubicie konfliktów, no ale czasami się po prostu z ludźmi nie da. I zdrowotnie dziewiątka mieczy to są alergie wziewne. Jeśli macie z tym problem, zadbajcie o zdrówko. I zobaczmy kartę wyroczni. Szczęście jest po Twojej stronie. No i przepiękne przesłanie, kochani, dla Was. Także myślę, że mimo wszystko poradzicie sobie z każdym problemem napotkanym na drodze. Drogie rybeńki, oczywiście zapraszam Was do czytań prywatnych, bo wtedy mam wgląd w Waszą osobistą sytuację, jestem w stanie więcej z tych kart wyciągnąć. Wszystkiego dobrego, wspaniałego tygodnia. I kolejny znak to rak. Raczki moje raczki, 15-21 lipiec. Co dla Was?
Moje drogie raczki, no <laughs> tutaj są takie energie, że wow, bo macie przy sobie bliźniaczy płomień, macie przy sobie osobę, która Was wspiera, która Was kocha, której na Was bardzo zależy. Ryba, rak, skorpion, trygon wody mi się pokazuje. I teraz tak, pokazuje mi się romans w ukryciu. Romans w ukryciu, dlatego że Wy macie jakieś sprawy tutaj jeszcze karmiczne do załatwienia. Tu mi się sądy pokazują. Karta sprawiedliwości, karta sądu. Jakieś sprawy właśnie, zamykanie spraw sądowych, walka, ale walka o dzieci, bo tu jest paź, tak? Może być sądowa walka o dzieci. Nie wiem, alimenty, może po prostu walczycie o dzieci, tak, żeby je tutaj odzyskać, ale takie energie mi się pokazują. W ogóle w tym tygodniu tak jakby te dzieci będą na pierwszym planie. Widzę dużo waszej miłości, jeśli chodzi o maluchy. Widzę, że po prostu robicie wszystko z myślą o nich, z miłością do tych dzieci. No, faktycznie będziecie o te dzieci walczyć. Nie wiem, o co tutaj chodzi, bo Was jest dużo na kanale, więc każdy ma inną sytuację życiową, aczkolwiek uważam, że no te dzieci jednak będą bardzo ważne, tak? Jeśli nawet nie macie spraw sądowych, to może być tak, że po prostu jakieś problemy Was napotkają w związku z dziećmi i będzie trzeba tutaj coś załatwić. Może macie nastolatków, może trzeba będzie z nimi porozmawiać. Wiadomo, taki bunt też się pojawia, tak? Może ktoś chce gdzieś na wakacje wyjechać, a wy się martwicie, czy na jakiś obóz, tak? Co w związku z tymi dziećmi. Na pewno sprawy sądowe, zamykanie spraw karmicznych, mocno Wam się otworzą oczy w tym tygodniu na kogoś z przyszłości, kto po prostu był w Waszym życiu stałym partnerem, partnerką. Okazuje się, że ta osoba wcale nie była taka, jak się pokazuje, jak myśleliście, że po prostu jest. No ta osoba pokaże swoją prawdziwą twarz, zdejmie maskę w tym tygodniu. Natomiast macie wsparcie tutaj bliźniaczego płomienia, takiej bratniej duszy, macie wsparcie osoby, która zawsze jest przy Was, docencie to, bo ta osoba naprawdę jest i ona jest przy Was dlatego, że chce być, a nie dlatego, że tak trzeba, tak? Więc tutaj jest bardziej taka przyjaźń niewymuszona, no po prostu wsparcie na każdym kroku. Raczki, które mają w tym tygodniu urodziny, oczywiście wszystkiego najlepszego dla Was, bo też widzę imprezy, świętowania, także bardzo, bardzo fajne energie tutaj. Dla niektórych ciąża, pojawia mi się możliwość zajścia w ciążę, tym bardziej, że mamy i cesarzową, i asa buław, więc możecie tutaj faktycznie, jeśli się staracie o dziedziusia, no, doczekać się.
I jeśli chodzi jeszcze o Was, pokazuje mi się tak jak u rybek romans w ukryciu, więc może tak być, że faktycznie ktoś tutaj wchodzi w relację w ukryciu, dlatego że tu jeszcze jakieś sprawy z przeszłości są niepozamykane, natomiast no jest tak silne połączenie, że nie jesteście w stanie obok tego przejść obojętnie. W pracy, kochani, odpływacie na spokojne wody, zakończenie jakichś trudności. Ja tutaj w ogóle widzę podpisanie umowy, kontraktów, nowi klienci, nowi kontrahenci, będzie się dużo działo, kochani. No, zawodowo po prostu rewelacja. Tak jakby los Wam sprzyja, wykorzystajcie ogólnie z tych energii lipcowych, bo one są mocno transformujące. Pamiętajcie, że mamy Saturna, który jest w retrogradacji, w rybach. Natomiast też, no, tak jak mówię, sprawy karmiczne wracają. I ta dobra, i ta zła karma. Jeżeli coś dobrego zrobiliście, to do Was wróci. Jeżeli zrobiliście coś złego, również wróci. Bo to wszystko, kochani, we wszechświecie musi być zrównoważone. I zawsze pamiętajcie, żeby po prostu czynić dobro, pomimo wszystkiego, co się dzieje na zewnątrz, pomimo tego, że ludzie nie zawsze są sprzyjający, potrafią często wbić właśnie sztylet w plecy. No i pamiętajcie, że nie sam ból boli, tylko to, jak się odwracamy i patrzymy, kto to robi. Kto wbił ten sztylet, tak? Więc tutaj ktoś, kto był faktycznie gdzieś tam kiedyś waszym partnerem, partnerką, może się okazać no, osobą dosyć fałszywą, która zdejmuje maskę i pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Jeśli chodzi, kochani, o zdrówko, odwodnienie, uzależnienia, uważajcie na alkohol, na różnego rodzaju używki, bo to mi się w tym tygodniu tutaj przy Was pokazuje. No dużo zamartwień, jeśli chodzi o dzieci, ale kochani też miłość. No dla singli również nowa miłość na horyzoncie. Bardzo sprzyjające znaki w tym tygodniu to ryby, wagi, także na tych osobach możecie polegać. No i zobaczmy kartę wyroczni. Twoja ciężka praca przynosi owoce i to można nawiązać właśnie do pracy, do spraw zawodowych, tutaj biznesowych, także no finansowo bardzo ładna poprawa. Życzę Wam wspaniałego tygodnia, kochani. Zapraszam do czytań prywatnych i po bransoletki ochronne z Waszym znakiem zodiaku. I na koniec skorpiony. No, kochani, tu jeśli chodzi o małżeństwa, stałe związki, pokazują mi się zdrady w tle, zranienie. Ktoś się dowiaduje o romansie, ktoś się dowiaduje o jakiejś stracie, tak, wieża, nagle niespodziewanie jakieś małżeństwo odchodzi do przeszłości. Może być rozstanie, może być tutaj separacja i tak jakby leczenie zranionego serducha. Widzę przy Was w ogóle jakieś zranienie, jakąś taką energię Niedostępności. Boicie się zaufać, boicie się wejść w nową relację, bo ktoś Was bardzo mocno zranił. Tutaj jest też jakaś relacja, która została zawieszona. Może to jest relacja na odległość, natomiast no, brak kontaktu, brak komunikacji. Nagle się Wam świat zawalił. Może się okazać, że po prostu pokładaliście w kimś nadzieję, byliście zakochani, zauroczeni, a ta osoba nagle weszła w relację z kimś innym, tak? Może być też tak, jeżeli Wy macie stałe partnerstwo, że macie dość tego związku, braku wsparcia ze strony partnera, partnerki i sami tym po prostu trzaśniecie. Zamknięcie drzwi. Zwłaszcza że ten Saturn faktycznie jest w retro. Sprawy karmiczne trzeba w tym czasie pozamykać. Także jeżeli jakaś relacja Wam nie służy, jeżeli czujecie, że to nie jest to, że po prostu marnujecie życie przy tej osobie, będziecie tutaj faktycznie mocno trzaskać drzwiami. Tu są wyprowadzki, tutaj są sprawy sądowe, alimentacyjne, ogólnie zamknięcie jakiejś relacji toksycznej, relacji karmicznej. Single widzę, że Wy generalnie się troszkę boicie wejść w nowy związek, obawiacie się zranienia, więc tutaj raczej nie będziecie bawić się w uczucia, no zwłaszcza, że to serce jeszcze nie zostało uleczone. Natomiast finansowo praca, po prostu rewelacja, tu są awanse, tu są podwyżki, tu jest nowa praca, nowa perspektywa współpracy z kimś, bardzo ładne, pozytywne energie, dużo radości. Także finansowo, kochani, to będzie piękny tydzień. No i zdrowotnie też tutaj nie widzę żadnych takich większych problemów, więc tutaj pod tym kątem bardzo, bardzo ładnie. I karta wyroczni, Twoja ciężka praca przynosi owoce. No i właśnie, i ta praca, kariera bardzo ładnie nam się tutaj pokazały. I w tym tygodniu faktycznie będzie szczęście, będzie spełnienie, możecie faktycznie dostać tą wymarzoną podwyżkę. Życzę Wam wspaniałego tygodnia, zapraszam do czytań prywatnych, kochani, i po bransoletki ochronne z Waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.